Jest to wersja skondensowana. Link do pełnej wersji z muzyką i brakiem wycięć znajdziesz w opisie.
Dwa kwadranse jazzu we wtorek, mówi Jan Borkowski. Dobry wieczór. Na co słuchacze trójkowych programów jazzowych mogą liczyć w najbliższym czasie, czyli do wakacji? O dwóch koncertach mogę już wspomnieć. szesnastego czerwca znakomita Iza Zając i jej goście wystąpią w programie promującym jej nową płytę. I nie tylko tę płytę, bo program ma być różnorodny i kto wie, czy nie będzie zapowiedzią także następnego albumu. dwudziestego trzeciego czerwca po raz pierwszy wystąpił nasz zespół Alchemik Grzegorza Piotrowskiego. Staraliśmy się o ten koncert od dawna. Jestem przekonany, że jego program będzie całkowitym zaskoczeniem dla wielu słuchaczy. Będę do tych koncertów wracał w następnych programach i oczywiście, kiedy przyjdzie ku temu pora, otworzymy naszą skrzynkę z zaproszeniami. dwudziestego piątego maja przypada dzień urodzin Milesa Davisa. Gdyby żył, miałby siedemdziesiąt pięć lat. Jego roli w światowym jazzie nie da się przecenić. Kiedy odszedł, wielbiciele jazzu na świecie z niecierpliwością oczekiwali następcy. Próbowano nawet kreować różne postacie do roli, jaką pełnił Miles, ale moim zdaniem na nowego lidera światowego jazzu trzeba będzie jeszcze poczekać. W czwartek dwa kwadranse jazzu poprowadzi Marcin Kydryński i już zapowiedział, komu poświęci czas tego programu. Zatem ja ograniczę się dziś tylko do skromnego akcentu z Davisem w roli głównej. Oto jeden z jego słynnych zespołów późnych lat pięćdziesiątych, Sextet, uwieczniony na płycie Milestones. Legendarny album nagrany w lutym i marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku w Nowym Jorku zawiera sześć utworów. doktor Jekyll, Seeds Ahead, Two Bass Hit, Miles, Billy Boy i Straight No Chaser. Wybieram davisowski temat Miles. No i naturalnie skład sekstetu, może ktoś zapomniał. Na saksofonach Guy Ganci, Julian Cannonball Adderley i John Coltrane, Red Garland na fortepianie, Paul Chambers na basie, Philly Joe Jones na perkusji. Miles. Miles Davis z legendarnej płyty Milestone. Inne nagrania Milesa w czwartek o tej samej porze w programie Marcina Kydryńskiego. Teraz wróćmy na krajową scenę muzyczną. Pojawiła się nowa płyta Blue Blues dwa, Grzegorz Kapołka Quartet. Absolwent słynnego już Wydziału Jazzu i Muzyki Rozrywkowej Akademii Muzycznej w Katowicach. Mile widziany przez wielu liderów. Gitarzysta, kompozytor i aranżer Grzegorz Kapołka. Startował w konkursach Jazz Juniors i Jazz nad Odrą. Współpracował z bluesowymi formacjami Irka Dudka, ale na większą skalę zaistniał dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w rewolucyjnym jak na owe czasy zespole Young Power Krzysztofa Popka. Dziś jego nazwisko można znaleźć na blisko dwudziestu płytach różnych liderów, a także na jego własnych albumach. Blue Blues dwa jest drugą pozycją z tego cyklu i chyba najdolża-, najbardziej dojrzałą i najciekawszą, bo choć spójną, to różnorodną stylistycznie. Podstawowa formacja gitarzysty to kwartet w składzie Tomasz Pala fortepian, Dariusz Ziółek bas, Grzegorz Poliszak perkusja i Grzegorz Kapołka gitara. Ale różnorodnych barw nadają płycie występujący gościnnie wokaliści Ewa Uryga i Kuba Badach, puzonista Bronisław Duży, skrzypek Henryk Gębalski, klawiszowiec Darek Janus i Tomasz Stańko. Choć pierwszy utwór na płycie jest miłym akcentem tradycyjnym, to ja zostawiam go na później, wybierając na teraz jedną z ostatnich pozycji. Taka przewrotka w odniesieniu do pomysłu autora płyty. Lepiej połączy się z klimatem dawnego Davisa. Fajla, kompozycja Grzegorza Kapołki. Kwartet Grzegorza Kapołki i Państwo już wiedzą, gościnnie Tomasz Stańko. No i teraz powracamy na początek płyty Blue Blues dwa. Honky tonki do tańczenia. Takie to są różne barwy jazzu na płycie Grzegorza Kapołki Blue Blues dwa. Wczoraj Ptaszyn Wróblewski opowiadał Państwu o innej, nowej polskiej płycie Tymon Tymański The Waiters. Twórca zespołu Miłość i kierunku zwanego Jasem, tym razem przedstawia muzykę filmową.